There's the drop zone up ahead. Visibility 4,000 yards. Wind 5 knots south-southeast. Conditions good. Prepare for jump in 2 minutes.
Hey, can you open the gate, bitte? I have an important delivery. Sorry, this road is closed. What do you mean, closed? It can't be closed. This is the only road into Paderborn. I know, that's why it's closed. Due to special conditions of security pertaining to the upcoming ceremony, absolutely no traffic is to be allowed in or out of the vicinity of the village of Paderborn for the next 24 hours, by order of General von Stauff. But this delivery is for General von Stauff. It's 6 cases of cheese and sausages for the officer's kitchen. Get him on the phone now. I'm sure he'll make an exception. Sorry, we are completely blacked out. What? Due to special conditions of security pertaining to the upcoming ceremony, absolutely no radio communications will be allowed in or out of the vicinity of the village of Paderborn for the next 24 hours by order... Yeah, I know, by order of General von Stauff. But what am I supposed to do with all this cheese? I don't know. Look for some crackers? <laughs>
Ach, ten niemiecki humor. Siema wszystkim, w kolejnym odcinku zagrajmy w Return to Castle Wolfenstein, w którym głupie debile z rządu mi zabrali, kurde, tak tyle fajnej amunicji do broni. Ale dobra, niech se zabierają, mam ich w dupie. Siema. Już nie ma dostawy. A co on tu miał? On ma tu ser? Z tego co słyszałem? Dobra. Niech se robią co chcą. Ja robię sobie swoje. Ja, ale fajne. O, siema. Nie obrazisz się, jak ci tak headshota zrobię, co? Ja wiem, że ty się nie obrazisz. A spróbowałbyś się obrazić. No i co? No nie podskakuj mi tutaj, bo... O, mogę to przekręcić? A. No i co? Kręcę, kręcę i co? Już przekręciłem. Trz. Nie ma. Wow.
Pyk, pyk, pyk. Dobra. I teraz tu jest sekretne przejście, więc trzeba zrobić taką bajerę, że to sobie musi pojechać do góry bez nas. To trzeba rozwalić. I tutaj sobie pójść. Aha. A jakie sprytne. Tu już nic nie ma. I teraz co mamy robić? Mamy... Nie. No to chodź tu, na dół, na dół. Kurde, zaś to. Ja chcę to. Jedzie na dół. Jedzie na dół. Chcę, poczytamy, co tu pisze. Aha, no to już mówił ten Niemiec, więc jakoś mi się nie chce tego czytać. Pum, pum. Jedzie to. Jedzie. Jedzie, jedzie, jedzie. Juhu. Jedziemy na górę. No co ty robisz? Na górę chcę. No. Myślałem, że zepsułem. No chodź tutaj. Nie? I tak cię zabiję. Patrz, ile już krwi straciłeś. Aha. Dobra. Wow! Jeńty. Mam sobie znaleźć snajperkę taką trochę lepszą, właśnie taką tutaj. Siema. No jak to? Giń ty. Chamie. Dobra, jeszcze wezmę jedną apteczkę. No kurde! Co za skąd? Tutaj coś idzie. No, czy poszło. Kurde, no co za cham. Skąd? Ja nie wiem skąd. No. Tu? Tu nic nie ma. Ja nie wiem. No, ale skąd? Ty strzela, ja nie wiem, skąd ty strzelasz w ogóle, głupi Niemcu. A, widziałeś to? O kurde.
What's going on down there?
Tu się nic nie dzieje. Słuchaj se dalej muzyczki. No przecież mówiłem, żebyś dalej słuchał.
Zmieniamy stację. <laughs> Na, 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 dobra. Jezus! Wszystko tylko nie to. Nie mogę rozwalić. Tutaj nie wiem w ogóle, co się teraz dzieje. Gdzie mamy iść, gdzie jesteśmy, co w ogóle się tutaj dzieje wokół mnie. Co tu się normalnie, ja nie wiem. Siema. W ogóle to. Nic nie widzę. Żeby nikogo do zabicia. O. A to ci psikus. Nie obrazicie się, jak tak mam w plecki fajnie strzelę, co? Ja wiem, że się nie obrazicie. Haha. Dobra, spróbuję tędy. Ło, ale zejście. Co ty tam wiesz? Jaki tam Amerykanin. A tu co jest? Aha. Uuu! No, ostrzegajcie, jak wchodzicie, co? Się puka. Ja potem skaczę jak porąbany wam na łby. I co? To ani miłe dla was, ani dla mnie, więc... Oj. Mogę to rozwalić? Pyk, pyk. O, rozwaliłem. Wow. No czemu ja ciągle to klikam? On się schował, zabarykadował się. A nie. Dobra. I koniec misji tu jest. Ale fajnie, dobra. Idziemy w kierunku Paderborn, 2 kilometry. Się przejdziemy chwilę. Na razie.